Temat posiadania dzieci, pewnej reprodukcyjnej powinności od lat grzeje Polaków. Ostatnio dużo mówi się o ludziach, którzy nie chcą mieć dzieci, a w sumie może powinni. Ja dzisiaj chciałem się przyjrzeć tematowi od innej strony, mianowicie ludziom, którzy chcą mieć dzieci, ale być może nie powinni. Nie powinni po pierwsze dlatego, że mogą mieć duże problemy z odnalezieniem się w roli rodzica i odnalezieniem szczęścia w życiu w ten sposób, a po drugie, bo mogą przede wszystkim zrobić sporą krzywdę swoim dzieciom, swoim pociechom przez swoje podejście właśnie do posiadania dzieci, do ich wychowywania. Zaznaczę w tym miejscu, co istotne, że nie chcę absolutnie nikomu odmawiać prawa do posiadania dzieci. Bardziej chodzi tutaj o pewien moment w życiu, w którym może wszyscy możemy się znajdować i będę dzisiaj mówił o 10 takich typach ludzi, takich momentach w życiu, czy nawet jeszcze inaczej 10 bardzo złych motywacjach do tego, żeby dzieci posiadać. Dlatego może warto je sobie uświadomić, przemyśleć i poczekać na inny moment. Kilka motywacji, sytuacji, typów ludzi może być zaskakujących, dlatego jestem bardzo ciekaw, czy się ze mną zgodzicie. Zostańcie do końca i dajcie znać. Typ pierwszy. Idealiści. Znacie ten typ ludzi, którzy żyją swoim wielkim marzeniem stworzenia idealnej, szczęśliwej, perfekcyjnej rodziny jak z obrazka? Oczywiście marzenia o szczęściu to nie zbrodnia, trzeba też w życiu mieć jakieś plany, żeby wiedzieć, dokąd się zmierza, ale plany, które są nieelastyczne, a które obejmują też inne istoty żywe, bywają bardzo niebezpieczne. A w życiu rodzinnym, w dzieciach, w ich wychowaniu, dorastaniu mnóstwo rzeczy nie idzie zgodnie z planem. Jeżeli ktoś nie potrafi tego zaakceptować, nie potrafi sobie z tym radzić, to będzie to dla niego źródłem ogromnej frustracji i często też gigantycznej, niszczącej presji na innych ludziach, w tym na dzieciach. A żeby było przewrotniej, o idealnej rodzinie zazwyczaj marzą osoby, które same miały bardzo nieidealny dom, nieidealne dzieciństwo i chcą niejako naprawić wszystkie błędy przeszłości w ten sposób, ale zbytnie uczepienie się tej idei, tego ideału bardzo często prowadzi właśnie do powielenia tylko takiego niezdrowego wzorca. Typ drugi. Kolekcjonerzy. Drugi typ, niestety też nierzadko spotykany, to ludzie, którzy mają w życiu już niejako wszystko. Udany związek, dobrą pracę, dom, samochód, psa, może kota. Czego im jeszcze brakuje? Może na przykład dziecka. Pomijając już, jak bardzo przedmiotowo taka motywacja podchodzi do sprowadzenia na ten świat drugiego człowieka, to wynika ona też zazwyczaj z dużej życiowej nudy i braku poczucia głębszego sensu w życiu, dlatego warto najpierw odpowiedzieć sobie na te ważniejsze egzystencjalne pytania, a dopiero później pomyśleć nad reprodukowaniem się. Typ trzeci. Narcyzi.
A propos reprodukowania się, jak to dość nieładnie, ale trafnie w przypadku kolejnego typu nazwałem, osoby narcystyczne bardzo często w pogoni za tym uwielbieniem siebie właśnie poprzez posiadanie dzieci niejako chcą jeszcze zwielokrotnić to swoje pragnienie miłości własnej. Dziecko dla narcyza zazwyczaj stanowi przedłużenie jego własnego ja i choć może on czuć miłość do swoich dzieci jako do istot stworzonych na swój obraz i podobieństwo, to zazwyczaj istotom tym dzieciom odmawia się ich własnej woli, ich własnej ścieżki rozwoju i raczej ich rolą jest dodatkowe jeszcze wielbienie, dostarczanie tej miłości temu rodzicowi narcyzowi, co tworzy bardzo niezdrowy schemat. Typ czwarty. Sadyści. Określenie sadysta brzmi groźnie, ale nie chodzi mi tutaj o kogoś, kto lubuje się w zadawaniu cierpienia innym. Oczywiście takie osoby też nie powinny mieć dzieci. Nie chodzi mi też o preferencje łóżkowe, a o dużo szersze zjawisko. Niemiecki filozof i psycholog Erich Fromm uważał, że sadyzm to przede wszystkim cecha ludzi, którzy chcą, którzy potrzebują kontrolować inne jednostki ludzkie i mogą mieć nawet wobec nich, nazwijmy to, dobre zamiary, mogą chcieć dla nich dobrze, ale to posłuszeństwo, to perfekcyjne realizowanie ich planu, ich założeń jest dla nich absolutnie najważniejsze. A ilu ludzi zostaje rodzicami, bo gdzieś tam podświadomie tak naprawdę chce, pragnie mieć taką małą, posłuszną sobie istotkę ludzką, którą może kontrolować, którą może kształtować według swojego wyobrażenia. No i jak niezdrowa ta kontrola jest dla rozwoju drugiego młodego człowieka. Zdaniem Fromma postawa sadystyczna wynika przede wszystkim z przerażenia wobec życia, z poczucia małości wobec życia, wobec przeciwności losu i dlatego człowiek tak kurczowo chce chociaż kontrolować innego człowieka, żeby gdzieś zagłuszyć w sobie swoje lęki. Warto więc najpierw poradzić sobie z nimi, zanim ktoś taki pomyśli o tym, żeby zostać rodzicem. Typ piąty. Naśladowcy. A co z ludźmi, którzy decyzje życiowe, czasami te bardzo ważne, podejmują pod wpływem złotych myśli w stylu tak trzeba, wszyscy tak robią, tak już po prostu jest. To typ ludzi, który kieruje się w życiu przede wszystkim zasadą podążania za innymi, naśladowania zachowań innych ludzi i na przykład decyduje się na dziecko, bo wszyscy inni, bo wszyscy znajomi, bo w tym wieku już wypada to dziecko mieć. Tylko czy to jest najlepsza motywacja do tego, żeby zostawać rodzicem? To oczywiście pytanie retoryczne, bo relacje z innymi ludźmi, relacje chociażby rodzica z dzieckiem są już bardzo złożone, są bardzo zróżnicowane i ciężko tutaj już podążać według klucza naśladowania innych, a wtedy zaczynają się duże problemy. Typ szósty. Dziadkowie.
Żeby nie było wątpliwości, nie odmawiam nikomu prawa do zostania rodzicem ze względu na zaawansowany wiek, wręcz uważam, że lepiej poczekać niż się pospieszyć. Pod tą żartobliwą nazwą klasyfikuję ludzi, którzy decydują się na dziecko, bo do tego przycisnęli ich niejako ich rodzice, a więc zostają rodzicami dla swoich rodziców, a więc dziadków. Choć brzmi to dość banalnie, to jest to często ekstremalna wersja naśladownictwa, ale też wynik dość sadystycznych, kontrolujących własnych rodziców. No i niestety, kiedy tym rodzicem się już zostaje, człowiek może mieć ogromny problem z odnalezieniem się w tej roli, której tak naprawdę sam z siebie nie chciał, może jeszcze nie potrzebował, nie dojrzał do niej, co odbija się oczywiście na dzieciach. Typ siódmy. Dzieci. Jest takie dość przerażające hasło dzieci, które mają dzieci. I pamiętam taką kampanię w metrze w Nowym Jorku, plakatową, gdzie informowano o tym, jak bardzo zostanie rodzicem przed 18 rokiem życia utrudnia później temu dziecku, tej osoby niepełnoletniej, start w życiu i na przykład o ile procentowo zmniejsza szansę, że to dziecko osoby nieletniej później zdobędzie wyższe wykształcenie. Ale w kategorii dzieci, które mają dzieci, nie chodzi mi tylko o kryterium wieku, bo są ludzie, którzy wyglądają dorośle, mają sporo lat, żyją jak dorośli, zarabiają pieniądze, zachowują się bardzo, jak twierdzą, poważnie, mówią nawet, że czują się staro, ale są po prostu zupełnie niedojrzali. Są niedojrzali, bo nigdy tak naprawdę nie wzięli pełnej odpowiedzialności za siebie, unikają prawdziwych problemów, unikają naprawdę trudnych spraw, zaglądania w swoje wnętrze i co może bardzo dobrze świadczyć jeszcze o tej niedojrzałości, to chociażby któraś z tych wymienionych przed chwilą motywacja, więc to, że się naśladuje innych, żyje bezrefleksyjnie, żyje dla kogoś czy dla własnych nierozwiązanych problemów. Typ ósmy. Męczennicy religijni. Żeby nie było, nie mam nic przeciwko ludziom religijnym czy takim, którzy wierzą, że rodzina jest jedną z najważniejszych rzeczy w życiu człowieka. Problem zaczyna się wtedy, kiedy decyzja o dziecku, dzieciach, kolejnym dziecku wynika przede wszystkim z wiary w powinność i zdecydowanie się na rolę jest pewnego rodzaju poświęceniem w oczekiwaniu na jakąś przyszłą nagrodę. Co w tym złego? Pomijam, że taki rodzic ignoruje swoje prawdziwe wewnętrzne motywacje, które też powinien mieć przecież uświadomione, ale przede wszystkim dzieci wychowywane w takiej sytuacji, w takim modelu przez rodzica, który tak mocno poświęcił się dla tej roli, nawet jeżeli nie komunikuje tego specjalnie wprost, bardzo często żyją później z syndromem takiego poczucia długu do spłacenia, którego tak w rzeczywistości spłacić się nie da. Typ dziewiąty. Ratujący związek.
Czy dziecko to dobry sposób na ratowanie rozpadającego się związku? Oczywiście fatalny, ale niestety mnóstwo ludzi, mniej lub bardziej świadomie, podąża właśnie tą ścieżką. W psychologii pary jest taka bardzo ciekawa teoria triangulacji, która mówi o tym, że pary, relacje, które mają jakieś nierozwiązane problemy między sobą, bardzo często znajdują sobie jakiś temat zastępczy, który pomaga im ich nierozwiązane problemy odłożyć na jakiś czas na bok i bardzo często jest to kochanek, kochanka albo właśnie dziecko. Co ciekawe, pary, które spróbowały tej fatalnej strategii, często opowiadają, że rzeczywiście wydawała się ona działać, niestety tylko przez pewien czas, bo to problemy, kiedy na przykład pojawia się ciąża, później dziecko jest małe przez pierwszy zazwyczaj rok jego życia, rzeczywiście gdzieś znikają, odchodzą na dalszy plan, chociażby dlatego, że będący w kryzysie partnerzy nie mają już po prostu siły, nie mają przestrzeni na to, żeby na przykład kłócić się ze sobą, ale nierozwiązane problemy niestety zawsze powracają. No wtedy jeszcze gorszą strategią jest tylko decydowanie się na jeszcze kolejne dziecko. Jest to absolutnie katastrofalny pomysł. Typ 10. Zagubieni. Choć może być ciężko w to uwierzyć, ale na dzieci często decydują się ludzie, którzy bardzo boją się życia albo mają poczucie strasznego zagubienia w swoim życiu. I nie chodzi tutaj tylko o to, że tacy ludzie po prostu podejmują nieprzemyślaną losową decyzję, ale jest to próba pewnego zdefiniowania się przez rolę rodzica, nadanie swojemu życiu sensu przez zostanie rodzicem, trochę schronienia się w swoim dziecku w tym, że tym rodzicem się jest, że tą rolę się pełni. Pomijając, że znów jest to bardzo przedmiotowe, choć mocno nieuświadomione podejście do drugiego człowieka, to jednak ludzie tacy potrafią być często bardzo troskliwymi, bardzo zaangażowanymi rodzicami w swoją rolę. Problemy zaczynają się pojawiać, kiedy dziecko takiej osoby lub osób zaczyna dorastać, zaczyna starać się żyć swoim życiem i u osób, które tracą niejako tą tarczę, tą rolę, to wymyka się spod ich kontroli, potrafi pojawić się ogromna związana z tym panika. Dlatego często rodzice, którzy decydują się na dziecko poprzez swoje życiowe zagubienie, to rodzice nadopiekuńczy, autorytarni, kontrolujący, to też osoby, które potrafią popaść wręcz w depresję, kiedy ich dzieci wyprowadzą się później z domu. Jak więc w każdym z wymienionych tutaj przypadków bycie pogubionym w życiu, bycie przerażonym życiem nie przekreśla zostania rodzicem, ale dobrze dla swojego dobra i dla dobra przede wszystkim swoich dzieci najpierw rozwiązać te swoje problemy, poukładać gdzieś to życie, odnaleźć się w nim i dopiero wtedy zastanowić się na poważnie nad rolą rodzica. Poważnie się zrobiło na koniec, ale też dzieci to poważna sprawa, dlatego myślę, że w całej chociażby dyskusji wokół właśnie tego, kto powinien, kto nie powinien, kto chce, kto nie chce, warto też mieć tego typu argumenty z tyłu głowy. Tyle z mojej strony. No, tak jak mówiłem, jestem ciekaw, czy się zgadzacie tutaj Z wymienionymi przeze mnie typami, czy też nie, dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakich jeszcze, może takich nieoczywistych typów, przypadków, sytuacji, motywacji tutaj brakuje, więc to może być fajne uzupełnienie. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zostawcie proszę kciuka w górę, to pomaga mocno z zasięgiem, więc inni też jest większa szansa, że zobaczą ten materiał, on też do nich dotrze. Zostawcie subskrypcję, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy albo jeszcze tego nie robiliście, a chcielibyście wracać i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.